Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale Czytamy.
Znowu przychodzimy do Was z comiesięcznym book haulem i tym razem jest to book haul z lutego. Znowu mamy przeciętną ilość książek, tylko kilka.
Solidną.
I co? Będziemy bez przedłużania Wam pokazywać. Część book haulu znowu będzie taka zgadywana, mystery book haul, czyli Kuba będzie po okładce albo po tym, co po prostu wie o książce, opowiadał, o czym właśnie ona ma być, a ja będę go prostować lub też potwierdzać, czy ma rację. Co, zaczynamy od przeczytanych.
No to zaczynamy od... Dobrze, więc mamy najpierw Most of All You.
Mii Sheridan, czyli autorki Archer's Voice.
Dokładnie. I mamy tutaj na okładce płatek, który się rozpada.
Kwiatka takiego, no.
Kwiatka takiego i nie wiem, co to może znaczyć tak <laughs> ogólnie, ale wiem, że to jest o gościu, który w dzieciństwie został porwany.
No.
Był prawdopodobnie torturowany,
Myślę, że to już mocno poleciałeś. Mam nadzieję, bo tam nie było dokładnie powiedziane, ale na pewno coś, no trauma z tym związana jest.
ale boi się strasznie dotyku obcych ludzi, znaczy wszystkich ludzi, nie tylko obcych.
Tak.
Więc postanawia wyjść naprzeciw swoim lękom i traumom i coś z tym zrobić. Więc poszedł do klubu i zapłacił tamtejszej pracownicy klubu, żeby ona spędzała jakby z nim czas, żeby jakby on mógł się przełamać co do tego dotyku. Dobrze mówię?
Zgadza się, tak.
Dobrze mówię. I mamy tutaj romans, on się zakochuje pierwszy i tyle wiem.
Tyle wiesz.
Co się dzieje dalej, to już trzeba przeczytać.
To prawda. Mogę jeszcze powiedzieć, że ten właśnie chłopak, właściwie mężczyzna, który jest głównym bohaterem, oni chyba mają 30-40 lat ci ludzie, tak mniej więcej, więc to już taki porządny romans. Nie jest jakiś spicy. Tutaj mam znaczniki, tak się prezentują, jest ich sporo. I on razem ze swoim bratem mają taką rodzinną firmę kamieniołomu. I ten facet jest rzeźbiarzem, ale nie takim, jak sobie pomyślicie, o, rzeźbiarz i to, co pierwsze wam przychodzi do głowy, tylko on bierze taki blok marmuru czy jakiegoś innego kamienia i dłutem ciosa na przykład aniołka. Do, nie wiem, on jedzie do Francji na przykład ozdobić bibliotekę. Albo
Czyli taki rzeźbiarz retro. Taki, wiesz, z renesansu, taki prawdziwy rzeźbiarz, artysta.
bardziej taki, wiecie, facet drwal. No nie, właśnie nie, o to chodzi. Że to nie jest rzeźbiarz taki, jak ci przychodzi na myśl jakiś, nie wiem, Salvador Dali, tylko właśnie taki facet drwal, który siedzi i w swojej stolarni wali dłutem w kamień i rzeźbi.
No. Okej.
To jest ten vibe.
Dobrze.
I dziewczyna, która pracuje w klubie, czy ja mogę powiedzieć to słowo? <laughs> Tutaj, ze striptizem. Bo takie się życie potoczyło, też została bardzo skrzywdzona i oni nawzajem mają się uleczyć, że tak powiem. Bardzo ładna jest to książka, bardzo nietypowa, bardzo. I no naprawdę była super.
Na pewno będę chciała resztę książek Mii Sheridan przeczytać. I co do tej pozycji, to jeszcze Wam powiem, że widziałam różne informacje na internecie. Raz takie, że to jest drugi tom Asher's Voice, raz, że to jest ta sama seria, albo że nie wiem, mnóstwo, mnóstwo było właśnie informacji na ten temat. I z tego co wiem, to chyba nie jest to połączone. Więc możecie bezpiecznie czytać. Ja od tej zaczęłam całą przygodę z autorką i chyba powinno być git.
Kolejną książką jest Pozwól mi zostać. I oto totalnie nie pamiętam, o czym to jest. W ogóle nic, zero w mojej głowie.
Czyli mam opowiadać po prostu?
Jakby ja bym powiedział, że ty tego nawet nie czytałaś.
Ja czytałam.
Tak właśnie moja głowa pracuje.
<laughs> Nawet są znaczniki, tylko mało widać.
Ale mogę zinterpretować okładkę.
No dobrze, proszę.
Mamy serduszko w puzzle, które może świadczyć albo o tym, że ktoś ma zranione serduszko, które trzeba było poskładać na kawałki, albo że jakby trzeba było budować tą miłość.
Mhm. Albo? Okej. No, ładna interpretacja.
To jest jakby...
Coś więcej?
Nie.
Okej.
No i kwiatki. Ale to do kwiatków nie mam większej refleksji.
No w sumie chyba się nie wiążą z fabułą, szczerze mówiąc. Cała historia zaczyna się od momentu, gdzie dziewczyna, ona jak miała na imię, Mackenzie, dowiaduje się o śmierci swojej bliźniaczki. Znajduje ją w łazience zakrwawioną albo chyba zakrwawioną. I to jest dzień ich 18 urodzin, albo przeddzień. I ona próbuje sobie radzić z tą stratą. Podejrzewam, że strata matki, ojca, czy ogólnie bliskiej osoby jest no, tragiczną sytuacją, ale pewnie bliźniaczki to jest jeszcze większy wymiar tego bólu, tego, że tracicie taką połówkę siebie i ona właśnie coś takiego przeżywa. Ta bliźniaczka, nie pamiętam jak się nazywała, Willow chyba, tak. Była takim złotym dzieckiem trochę, była taką tą fajniejszą bliźniaczką, tą taką popularną i właśnie Mackenzie próbuje jej dorównać i też w ogóle słyszy jej głosy w głowie. Ona się jej trochę tak objawia. Bardzo dziwna sytuacja. I dziewczyna nie może spać, nie jest w stanie sama usnąć, więc w momencie, kiedy ta śmierć w ogóle się wydarzyła, ona była chyba na imprezie jakiejś z rodzicami od ludzi z pracy tych rodziców. I tam właśnie jest chłopak, który chodzi do tej samej szkoły. Poznali się tam i ona przez przypadek wylądowała w jego pokoju, bo myślała, że idzie, nie wiem, do siostry czy gdzieś indziej. I przy nim udało jej się usnąć, więc ona wychodzi do niego, albo on przychodzi do niej i zasypiają razem.
I śpią razem.
Tak, zasypiają. I w sumie tyle mogę wam powiedzieć.
No i co dalej się dzieje, to już trzeba czytać.
Nie wiadomo.
Ostatnią z naszych zagadkowych książek jest Droga Meduzo. I tu mogę powiedzieć coś więcej, ale tak trochę nie do końca.
Mhm.
Wiem tyle, że nasza główna bohaterka Meduza, nie wiem, czy on tak się nazywa, czy to metafora, No to metafora meduzy, czyli prawdopodobnie, wiem, że ona przeżyła jakieś trudne rzeczy w swoim życiu, jakieś takie bardzo trudne tematy podejmuje ta książka.
Nie, <laughs> Alicja. Podejrzewam, że część z Was po samej tej alegorii meduzy wie, o co chodzi i bardzo mi przykro, że wiecie. Wolałabym, żebyście nie wiedzieli, bo to jest mega trudny temat.
Tak, i jakby tyle wiem.
No więc dziewczyna została wykorzystana przez swojego nauczyciela. Ma 16 lat. No i próbuje sobie poradzić z tą traumą i z tym ciężarem, który to za sobą niesie.
I jak to wpływa na jej życie pewnie.
Tak. Uważam, że to jest dosyć duże podobieństwo do Już nie ma tamtej mnie, do tamtej bohaterki. Też podobnie się zachowywały. Próbują tak wyprzeć tą rzeczywistość i tak sobie radzić z tym, odrzucając na przykład ukochane rzeczy. Trudna lektura. Też dużo znaczników mam. Znaczy nie jakoś spektakularnie dużo, ale coś tam jest. Tak wygląda. I co ciekawe, książka jest, może jakoś z początku Wam pokażę, jest w formie takiego slam poetry, wolnej poezji, tak to się nazywa.
Mhm.
Czyli właśnie nie mamy prozy, dialogów i tak dalej, tylko w takich krótkich myślach, tak, taki pamiętnik, wiersz, coś takiego.
Takim pseudowierszem. Wiersz wolny. O, to jest piękne określenie.
Tak się prezentuje. Pokażę Wam teraz książkę, którą właśnie <laughs> zaczęłam czytać i jest to jedna z najbardziej wyczekiwanych książek w ogóle tego roku, mi się wydaje, u mnie i też jeszcze jedna taka będzie w tym book haulu. I tutaj mamy trzeci tom serii Knock Me Out, czyli to, co chcemy zostawić za sobą. I to jest seria, która składa się z historii dwóch braci plus ich wspólnego przyjaciela i właśnie trzeci tom jest o tym przyjacielu Lucjanie. No i każdy z nich ma taką swoją romantyczną historię. Ja dosłownie jestem na pierwszych 10 stronach, więc jeszcze Wam nic nie opowiem i też muszę uważnie robić, żeby nic nie zaspoilerować.
No też trzeba uważać, jak to jest trzeci tom serii, no to jednak trzeba znać poprzednie, żeby wiedzieć.
Dokładnie. Więc szybko ogólnie o całej serii. Mamy miasteczko Knock Me Out, które jest takim malutkim miasteczkiem, gdzie wszyscy się znają. Są różne perypetie tam, jakieś sprawy kryminalne też, to jest chyba USA. Bardzo intrygująca i niepozornie wyglądająca, ale mega dobra seria.
Cud jest książką, która trafiła do nas jako niezapowiedziany gość, bo nie spodziewaliśmy się tej książki.
Prezent?
Właściwie Julcia się nie spodziewała, a dostaliśmy ją od wydawnictwa Mowa i nie pamiętam, o czym jest, muszę to przyznać. Wiem, że tak trochę zahacza o tematy religijne.
Na pewno, no.
Mamy tu noc 18 lipca 1830.
Tak, to są dwie osie czasowe chyba. Ja nie przepadam za takim zabiegiem.
I ja zależy. Jak to jest dobrze zrobione, to może być fajne, a jak jest źle zrobione, to nie.
Osobliwe i cudowne przypadki Ave Lavender, Ave Lavender. Tak miało. Że były dwie osie.
Tak.
No, były pradziadkowie, dziadkowie i chyba ona?
Ale to było tak ciągiem.
Przeplatane? No nie wiem.
Że to nie...
Zobaczymy, jak tu będzie.
No tak. W każdym razie
Ja nie miałam w planach osobiście. To jest autorki Balu Szalonych Kobiet i to też kiedyś tam miałam propozycję, żeby ją czytać, ale nie zdecydowałam się.
Ta jeszcze mniej mnie przekonuje, nie są to moje tematy.
Ale nie mówimy nie.
Tak, dlatego zostaje z nami, bo słyszałam super opinię o niej.
Może kiedyś... No, więc może kiedyś się przekonamy.
U mnie teraz będzie wznowienie, bardzo ładne wznowienie zresztą, książki Eleonora i Park. Zobaczcie, jaka ta okładka jest przepiękna, taka super grafika, słodka. W porównaniu z okładką sprzed lat, którą pewnie większość z Was kojarzy, no to jest totalnie niebo a ziemia.
Ja się chcę zatrzymać na tych wszystkich szczegółach z tyłu, że to mamy bardzo dużo książek, gdzie bohaterowie są na pierwszym planie i jakby nie ma nic w tle.
No, no. O, jeszcze Wam coś pokażę, patrzcie, to się... O, coś mi wypadło, znacznik. To się jakby jest przedłużeniem, pomijając grzbiet. Super. Muszę teraz znacznik <laughs> doczepić go.
Tak, właśnie bardzo fajnie te szczegóły są. Tak, trzeba tak więcej takich książek. Graficy, róbcie tak, to jest fajne.
I to jest książka, która jest takim obyczajówką slash romansem. Chyba w latach 80. ona się dzieje, nie pamiętam nawet.
To kurde, nigdy bym ci nie powiedział.
Właśnie, no. Ale ta dziewczyna jest ubrana tak trochę, wiesz.
No niby tak, ale jakby zobaczył taką dziewczynę na mieście, to bym powiedział, o, fajnie.
Ale to też się tak nosi na co dzień. Fajnie ubrana. Ja już tą książkę czytałam, więc to będzie mój reread, ale pamiętam tylko tyle, że mi się podobała i jakąś scenę w autobusie. Nawet nie wiem co, po prostu wiem, że coś w autobusie się działo. Więc bardzo chętnie sobie do niej wrócę, szczególnie jeszcze pod taką piękną oprawą. Jak coś, to tłumaczenie jest to samo, jeśli kogoś interesuje, bo sprawdzałam. I no kurczę, chciałabym się przekonać, czy ta książka faktycznie jest po tych 12 czy 13 latach ciągle wartościowa i nie zastarzała się źle, chociaż podobno są jakieś rasistowskie, dziwne tam komentarze, ale ja to czytałam jeszcze w gimnazjum, więc nie zwracało się wtedy uwagi na takie rzeczy.
No.
I zresztą to jeszcze był taki czas, 2014-15 rok, że różnie do tego się podchodziło, nie? W sensie społeczeństwo ogólnie.
Ostatnią już książką w moich rękach jest Noc Zimnego Księżyca i to się wydaje bardzo fajną książką, interesującą, tylko ciężko mi będzie to jakby zobrazować, żeby to zabrzmiało sensownie. Mamy dwójkę głównych bohaterów. Jedną jest Margaret chyba, a drugi jakiś gość, którego imienia nie pamiętam. I ona jakby znalazła jakieś magiczne stworzenie w lesie i tyle jest o tym powiedziane, przynajmniej na blerbie. I jest jakieś magiczne polowanie, że ktoś, kto upoluje coś tam, to zdobędzie sławę, bogactwo, dostęp do magicznych sekretów.
Właśnie. Sławę, bogactwo.
No wszystko
Sławę i bogactwo.
to też.
No.
I ona chce bardzo wziąć w tym udział, żeby wygrać. Of course. No i mamy tego gościa, który uczy się na alchemika, jest jakimś praktykantem.
Mhm. A ona jest strzelczynią chyba, tak? Czy strzelcem?
Bardzo możliwe. Ciekawe, co to znaczy w tym świecie. I on trafia do tej Margaret na praktyki jakby. I ona mówi, okej, pomogę ci, a ty pomóż mi upolować to, co trzeba upolować.
A ty pomóż mi. Ja wam pokażę, jaka jest piękna wklejka, wyklejka.
I krzaki.
Cudownie wygląda. Tak ładnie się prezentuje z tą okładką. Super jest.
Taki fajny las.
Book haul zakończymy tą drugą bardzo wyczekiwaną przeze mnie książką i mam tutaj pierwszy tom serii The Naturals Genialne Umysły, czyli nowa seria, a właściwie wznowienie serii Jennifer Lynn Barnes, czyli autorki The Inheritance Games. Dużo angielskich słów, ale damy radę. I to jest...
Dobrze, że książka po polsku.
Ja ogólnie nie chciałam za dużo czytać z opisu, bo po pierwsze kupię wszystko od tej autorki. Wszystko przeczytam.
W ciemno.
Jest, no, po prostu wspaniała. Wspaniała. Jak czytaliście The Inheritance Games, to na pewno wiecie, o czym mówię. Więc nie zagłębiałam się w opis, żeby sobie nie zaspoilerować, bo tutaj te książki to są takie mini zagadki.
Tak, właśnie to już widać po okładce. Możemy to interpretować, że mamy puzzle, mamy zagadki, więc ta autorka ma takie zacięcie do tych zagadek już od pierwszych książek.
Zgadza się. Zgadza się. Tutaj z tyłu już mamy pokazane 4 tomy, jak będą wyglądały i tak dalej. I nawet przed chwilą były targi książki w Poznaniu i tam właśnie Mastid miał swoje stanowisko i była taka ścianka, na której była taka, powiedzmy, nadrukowana półka. Stały sobie tam te książki z wszystkie <laughs> książki z serii i były taką taśmą policyjną zaklejone, a na tej taśmie były daty premiery wszystkich książek. I wszystkie wyjdą w tym roku.
Mega fajne. Mega fajne.
Chyba we wrześniu jest ostatnia lub w październiku. Super.
To szybko. Ale też tak patrzę na tą książkę, to do najgrubszych nie należy.
Tak, bardzo szybko. No cieniusieńka jest, ale Tik też bardzo szybko wychodził.
Więc
On też cały w jednym roku albo... Tak, chyba cały w jednym roku wyszedł. Tak mi się wydaje.
bardzo możliwe, też tak mi się coś kojarzy.
I tutaj mamy niecałe 300 stron.
Jestem ciekaw, jak to będzie. Mam nadzieję, że się nie zawiedziemy.
Ona jest promowana takim tekstem, że jeśli chcesz złapać zabójcę, to myśl jak zabójca. Coś takiego. Mogłam trochę pokręcić, ale... żeby ująć seryjnego mordercę, musisz myśleć jak seryjny morderca. Czyli w sumie zgadłam, czy pamiętałam.
No to samo wychodzi, nie?
Tak. I tu ma być jakiś FBI, jakieś zagadki, szpiedzy, coś takiego. Na pewno będzie cudowna i na pewno się zakocham w tej serii, bo no po tej autorce mogłabym naprawdę jej listę zakupów czytać i bym była super usatysfakcjonowana. Wiecie, to jest takie haha śmiesznie, ale naprawdę ona tak pisze, że się chce czytać wszystko spod jej pióra.
Kto wie, może lista zakupów też jest zagadką napisana.
No właśnie, no właśnie.
Nigdy nie wiadomo.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego book haulu. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy Wam coś ciekawego, może te premiery wpadły Wam w oko i mam nadzieję, że moje <laughs> dwie wyczekiwane weźmiecie pod uwagę. I co? Dziękujemy za obejrzenie i do następnego filmu.
Cześć!
Cześć!